Udaje się w okolice sceny głównej, gdzie odbędą się inscenizacje z ważnych wydarzeń historycznych, między innymi koronacja Bolesława Chrobrego i śmierć Leszka Białego.
Zjazd w Gąsawie, co to takiego? Szanowni Państwo, okres rozbicia dzielnicowego. Okres, w którym Polska rozczłonkowana była pomiędzy książąt, braci i kuzynów. Przyjechać na zjazd piastowski bez uzbrojenia to co najmniej nieostrożność, ale jeżeli nie macie uzbrojenia, nie przyznawajcie się, że jesteście z rodu Piastów. Każdy chce objąć tron Polski, każdy chce zająć dzielnicę senioralną, każdy chce sięgnąć po koronę.
Państwo w swoim ustroju patriarchalnym nie miało podmiotowości, własnego bytu wobec panującego władcy. Ten, który otrzymywał w spuściźnie pierwszeństwo i największy udział, innych braci i krewniaków siłą się pozbywał i tworzył z nich dla siebie i państwa nieprzyjaciół, rzec można wrogów. Zaspokajając jednak w ten sposób ambicje i potrzeby swych synów, pragnął Krzywousty państwu łączność i bezpieczeństwo zapewnić. Nieszczęśliwy podział Polski pomiędzy synów Krzywoustego nie był więc ani pierwszym, ani gorszym od dawniejszych podziałem. Szczęśliwy książę po zawarciu przymierza ze Świętopełkiem kolejny dzień świętował zwycięstwo nad Władysławem Laskonogim i zajęciem ujścia nad Notecią oraz Nakła.
Wysłał mnie do waszmości mój pan, władca Pomorza i Gdańska, Świętopełk.
Ten kmiot niegodzien jest on mojej uwagi.
O, panuj gniew, mój panie, gdyż przychodzę z propozycją godną zapewne twej uwagi. Otóż mój pan proponuje waszmościowi tron Polski w zamian za pomoc w pozbyciu się księcia krakowskiego Leszka Białego oraz księcia śląskiego Henryka Brodatego.
Nie powiem waszmościu, zaciekawiliście mnie tą propozycją. I chyba nadarzy się ku temu dobra okazja. Służba!
Wzywaliście, panie?
Idźcie do skryby nadwornego, niech pisze, co następuje. Na zjazd książąt polskich do Gąsawy zapraszam, co byśmy rozprawili na temat zawarcia pokoju i wstrzymania walk dalszych, a także odsunięcia Świętopełka od dalszej władzy. <laughs> Glejt ten rozesłać do książąt krakowskiego, śląskiego, mazowieckiego oraz wielkopolskiego.
Tak, panie.
Konrad Mazowiecki oraz biskup poznański, który zastępował nieobecnego Władysława Laskonogiego.
Napitków. Mości Odonic za chwilę zaszczyci nas swą obecnością.
Nalejże, kmiocie, miodu do pucharu mego, bom spragniony po podróży. A i pewnikiem towarzysze moi napitku zacnego by skosztowali.
Wznieśmy, mości książęta, puchary w górę za ten zjazd i aby postanowienia nasze zmieniły los kraju naszego.
Sława nam i potomkom naszym! Sława! Panowie, dość wesołego gaworzenia i ucztowania. Wszakże zebraliśmy się tu, co by rozprawiać nad losem ojczyzny naszej.
Ja, biskup poznański, namiestnik nieobecnego tutaj pana Władysława Laskonogiego, pragnę przedstawić wam, książęta, propozycję pokoju między mym panem a gospodarzem tej niezgorszej uczty.
Na jakichże warunkach zawrzeć mielibyśmy pokój? Mów żwawo!
Owy traktat możemy podpisać nawet zaraz, pod warunkiem, iż oddasz memu władcy Władysławowi posiadanie ujście nad Notecią.
Widzicie, waszmościu, tak się składa, iż ten psubrat nie chce przyjąć mojej zwierzchności nad całą ziemią pomorską. Mniemam, że będzie to dla niego dotkliwa i słuszna nauczka.
Zaiste, bracie, pewnikiem rację macie. I jednakowoż nierozsądnym byłoby wszczynać kolejną wojnę domową w i tak już zagrożonym przez sąsiadów kraju.
Głupstwa prawicie, władco Mazowsza. Ruś boryka się z problemami ze strony mongolskiej siły zbrojnej. Niemcy od dłuższego czasu nie dawali oznak wrogości, a Prusy? Przeca samiście, mości Konradzie, sprowadziliście zakon krzyżacki, co by raz na zawsze rozprawił się z tym pogańskim pomiotem.
I tak nie jestem do końca przekonany co do waszych racji.
Jak sobie chcecie, możni panowie, ale ja ujścia za darmo nie oddam.
Więc postanowione. Wobec wspólnych sił ten pędrak Świętopełek nie ma nawet najmniejszych szans.
Świetnie, waszmościowie. Jednakowoż z przykrością stwierdzam, iż zmuszony jestem opuścić tak zacne grono. Pilne sprawunki wzywają. Nie przejmujcie się mą nieobecnością, możni panowie. Ucztujcie do woli.
Możliwe, iż Świętopełka byśmy z gry wyeliminowali.
Dokładnie. A przeca ten lubieżnik nie chce przyjąć mej zwierzchności. Zwierzchności pana Krakowa.
To i ja pewną propozycję bym miał. Mój władca, pan Wielkopolski, rad by był, gdyby na stałe pozbyć się jego bratanka, Odonica. Wszak pewności nie mamy, panowie, czy aby i tym razem nas nie oszuka i zagarnie kolejne ziemie.
A więc, przyjaciele, wraz z Odonicem odbijemy Nakło, co by uśpić jego czujność. Potem najedziemy na Pomorze, pozbędziemy się Świętopełka.
Wznieśmy puchary za przyszłe zwycięstwo. Sława!
Spokojnie, mości Władysławie. Cierpliwość popłaca, szczególnie w tymże przypadku.
Miejmy nadzieję, waszmościu, miejmy nadzieję.
Powiedzcież mi lepiej, jak przygotowania idą?
A, zacny panie, wszystko idzie zgodnie z planem.
Pozbyć się trza ich jak najszybciej, jeszcze nim szkód nam by narobili.
Niech tak się stanie. Książęta na kąpiel zaproszę. I wtedy to atakować śmiało możecie, przyjacielu.
A więc postanowione. Myślę, że dalej nie ma co rozprawiać na tenże temat.
Następnego ranka, nieświadomi zbliżającego się zagrożenia książęta, zażywali gorącej kąpieli.
Ach, jakże miło jest wypocząć po długim posiedzeniu. A gościna nie zgorsza.
I ja mam podobne mniemanie.
<laughs> Jutro, zaraz po wschodzie słońca, omówimy całkowity i pełny plan obalenia niegodziwców, którzy śmią nazywać się książętami.
Cicho, waść! Tu każdy zakątek ma uszy piekielne.
Panowie książęta, zdrada, zdrada! Psi syn Świętopełk idzie na nas ze swoją bandą.
Oręż!
Bić, zabić!
Trzeba było dać mi zwierzchnictwo nad ziemią, a teraz, gdy twój koniec bliski, błagaj i proś na kolanach, knurze o litość.
Niedoczekanie twoje!
A więc szczeźnij, czarci pomiocie!
24 listopada roku pańskiego 1227 Leszek Biały poniósł śmierć. Uciekając w stronę wsi Marcinkowo, został trafiony dzidą, gdzie na skutek odniesionej rany zmarł. Śmierć Leszka Białego całkowicie zmieniła polityczny krajobraz Polski. Ponownie rozgorzała wojna o tron krakowski. Polska pozostała w rozbiciu dzielnicowym kolejne dziesięciolecia, nękana konfliktami wewnętrznymi i najazdami wojennymi wrogów. Henryk Brodaty po odniesionych ciężkich ranach, uratowany przez swojego wiernego rycerza Peregryna z Wiesenburga, ucieka, zachowując swoje życie. Wydarzenia gąsawskie rozniosły się po Europie szerokim echem i są istotnym faktem historycznym Polski. Następstwa śmierci Leszka Białego były dla dziejów Polski niezwykle poważne. Stały się bowiem przyczyną usamodzielnienia się Pomorza Gdańskiego. Żaden też z późniejszych książąt, pomimo prób choćby Konrada Mazowieckiego, Władysława Laskonogiego czy Henryka Brodatego, nie sięgnął także już nigdy po władzę princepsa. Polska w rozbiciu dzielnicowym pozostała kolejne 93 lata. Jej negatywne skutki stały się jednocześnie impulsem dla procesu jednoczenia ziem polskich, który trwał w ciągu XIII-XIV wieku. Za koniec rozbicia dzielnicowego Polski uznaje się rok 1320, kiedy to Władysław Łokietek koronował się na króla Polski. Tym samym zakończyło się trwające bez mała 182 lata rozbicie Polski.
Scenariusz, reżyseria oraz główne role zagrali obecni mieszkańcy okrytej złą sławą wsi Gąsawa oraz zbrojni grupy Jantar, 785 lat po tych okrutnych dziejach Polski wydarzeniach. Jutro o 14 znowu go zabiję, więc zapraszam was już dziś.